To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Media ujawniają szczegóły planu pokojowego dla Ukrainy tworzonego przez Stany Zjednoczone w konsultacji z Rosją. Według informatorów Financial Times zakłada on między innymi oddanie przez Kijów pozostałej w jego rękach części Donbasu. Ten postulat pojawił się wcześniej, a strona ukraińska konsekwentnie odmawiała zgody. Są to tereny dobrze ufortyfikowane, a ich utrata oznaczałaby otwarcie Rosjanom drogi w głąb kraju. Poza tym siły zbrojne Ukrainy miałyby zostać zmniejszone o połowę oraz pozbawione broni zdolnej do atakowania celów na terenie Rosji. Obecnie uderzają za pomocą dronów i rakiet manewrujących w rosyjską infrastrukturę surowcową, niszcząc gospodarcze fundamenty kraju. Wycofane miałoby zostać także amerykańskie wsparcie. Język rosyjski miałby stać się jednym z języków państwowych. Podległa patriarchatowi moskiewskiemu cerkiew prawosławna znów otrzymałaby zgodę na funkcjonowanie na terenie Ukrainy. W zeszłym roku przyjęto ustawę zakazującą jej działalności. Za pracę nad planem po stronie amerykańskiej odpowiada Steve Witkoff, negocjator Donalda Trumpa. Miał on naciskać na prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego, by ten zaakceptował plan. Źródła ukraińskie przekazały, że oznaczałoby to realizację maksymalistycznych żądań Rosji, co jest nie do zaakceptowania. Informator agencji Reutera twierdzi, że Ukraina nie brała udziału w tworzeniu planu. Po stronie rosyjskiej pracował na nim Kirył Dmitriew, wysłannik Władimira Putina. W rozmowie z portalem Axios, który jako pierwszy poinformował o planie, wyraził optymizm i przekonanie, że postulaty Kremla są brane pod uwagę. Z kolei wysoko postawiony urzędnik Białego Domu powiedział w rozmowie z Politico, że plan może zostać przyjęty w ekspresowym tempie do końca tego miesiąca, a być może nawet już w tym tygodniu. Więcej na temat przyszłości Rosji w rozmowie Maksymiliana Skrzypczaka z Marcinem Łuniewskim na naszym kanale w YouTube.
Skończenie wojny w oczach kremlowskich elit stwarza nie mniejsze ryzyko, albo może i większe niż to, co się dzieje teraz, prawda? Czyli stagnacja, takie trwanie na kroplówce chińskiej, czekanie, aż może część sankcji się właśnie uda, uda złagodzić, bo na froncie jest siedemset osiemset tysięcy ludzi, nie bezpośrednio na froncie, oczywiście, no wiadomo, to przy jednostki tyłowe, uzupełnienia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mniej więcej w, w okolicach strefy walki jest siedemset osiemset tysięcy ludzi i ci ludzie, jak się kończy wojna, albo będzie jakieś trwalsze zawieszenie, prawda, broni, no to coś z tymi ludźmi trzeba zrobić. No i tak, część oczywiście, zresztą to się dzieje, oni są zmuszani, żeby przedłużać kontrakty, prawda, żeby właśnie jak się skończy akt o mobilizacji, no to te kontrakty automatycznie, które wygasły, przestaną obowiązywać, bo one są trzymane teraz tą ustawą mobilizacji. No ale jak się podpisze i zmusi się teraz tych żołnierzy, żeby podpisali na kolejne trzy lata, no to jak się za pół roku wypowie akt o mobilizacji, no to na szczęście dla Kremla ci ludzie dalej będą mieli kontrakt z wojskiem, nie będą mogli wrócić do domu.
Więc dużą część tych ludzi się zostawi w koszarach. Oczywiście na linii frontu się ich zostawi, czy tej zamrożonej linii. To ma być straszak na zachód, na Europę, prawda, że ciągle będzie, nie wiem, trzysta tysięcy stało na granicach rosyjskich, na zachodnich granicach. Natomiast no, część wróci tych ludzi. No i teraz trzeba zrobić wszystko, żeby jak najpóźniej wrócili, najlepiej jak najmniej ich wróciło, no bo to stwarza problem stabilności. Kreml próbuje przedstawić weteranów, żołnierzy jako nową elitę. Oczywiście to jest taka kadłubkowa elita, bo część z nich tam zajmuje stanowiska, one nie są ciągle jeszcze jakoś bardzo ważne, no ale coś tam się dzieje w elicie, jest ruch. Pewna pula stanowisk została dodana dla tych ludzi i oni wrócą. I teraz właśnie trzeba ich zagospodarować po pierwsze trochę politycznie, żeby im pokazać, że państwo się o nich troszczy, no bo oni, oni słyszą od czterech lat, że są bohaterami i nagle co, wrócą wielu z nich do tych swoich głubinek, do tych swoich domów, w którym nie ma jeszcze prądu albo woda nie jest jeszcze podciągnięta. I oni słyszeli, że oni są bohaterami, oni słyszeli, że oni są, prawda, solą tej ziemi. No a nagle tak, kończą się pieniądze z żołdu, z dodatków przeróżnych. Państwo się przestaje interesować, pracy nie ma, bo wcale nie chcą firmy, mimo że w Rosji brakuje dwóch milionów rąk do pracy, to wcale się tak firmy nie rzucają, żeby tych weteranów zatrudniać. Część tych ludzi jest zdegenerowana, ma P T S D, jest byłymi więźniami. Jest to beczka prochu, która może wybuchnąć. Nie mówię oczywiście o jakiejś masowej rewolucji żołnierskiej, natomiast no niech nawet wybuchają gdzieś protesty po dwustu, trzystu żołnierzy, którzy wyjdą w mundurach z orderami krytykować Kreml, no to trudniej będzie Kremlowi posłać na nich OMON i pałować bohaterów, oczywiście w rosyjskiej terminologii, pałować bohaterów niż, nie wiem, prawda, złapać studentkę, która gra tam niedozwolone piosenki na ulicy Petersburgu, albo nawet spałować studentów. Więc no, po co, po co jakby sobie samemu Kreml ma stwarzać ten problem?
Nie udało się osiągnąć porozumienia w sprawie udziału Wielkiej Brytanii i Kanady w unijnym programie SAFE. Nieformalny termin graniczny wyznaczony przez Komisję Europejską upłynął w środę wieczorem. Program ten zakłada udzielenie państwom członkowskim pożyczek z puli stu pięćdziesięciu miliardów euro na zakup uzbrojenia. Londyn i Ottawa zabiegają nie o pieniądze, ale o to, by ich firmy zbrojeniowe mogły uczestniczyć w zamówieniach. Unia Europejska oczekuje jednak, że kraje te dorzucą się w zamian do jej budżetu. Bruksela zaproponowała, by Wielka Brytania zapłaciła od czterech i pół do sześciu i pół miliarda euro. Londyn jednak według źródeł Politico zaoferował kwotę od dwustu do trzystu milionów. Negocjacje z Kanadą miały być łatwiejsze. Francja skłania się ku ograniczeniu brytyjskiego udziału. Na przeciwnym stanowisku stoją Niemcy i Holandia. trzydziestego listopada upływa termin, do którego państwa członkowskie muszą przedstawić Komisji Europejskiej plany zakupowe w ramach programu. Alokacja dla Polski wynosi prawie czterdzieści cztery miliardy euro i jest największa ze wszystkich państw wspólnoty.
Izrael przeprowadził kolejny atak powietrzny na Liban. Według Tel Awiwu służył on zniszczeniu składów Hezbollahu, który łamie ustalenia zawieszenia broni i próbuje się ponownie uzbroić. Mieszkańcy zaatakowanych miejscowości zostali ostrzeżeni przed nalotem, mimo to odnotowano jedną ofiarę śmiertelną. W zeszłym roku Hezbollah po mediacjach amerykańskich zawarł zawieszenie broni z Izraelem. Organizacja ta twierdzi, że przestrzega jego zasad i opuściła tereny przygraniczne. We wtorek Izrael uderzył w obóz dla uchodźców leżący w pobliżu Sydonu na terenie Libanu. Zginęło w nim trzynaście osób. Tel Awiw twierdzi, że ostrzelał grupę bojowników Hamasu, którzy planowali atak na Izrael. Według ustaleń zawieszenia broni siły amerykańskie, francuskie i libańskie miały zarekwirować wszelką nielegalną broń w Libanie, zaczynając od obszaru na południe od rzeki Litani. Więcej na temat wizyty saudyjskiego przywódcy Muhammada bin Salmana w Stanach Zjednoczonych w rozmowie Maksymiliana Skrzypczaka z Pawłem Rakowskim na naszym kanale w YouTube.
Jest to kontynuacja pewnej współpracy i poszerzenie tej współpracy. Natomiast sam proces, jak to media nazwały, New Dealu pomiędzy Riyadem i Waszyngtonem, no to to już kilku lat było to, to dyskutowane i sam proces nie przebiegł tak bardzo gładko, jakby to się mogło wydawać. Tak, takim początkiem relacji amerykańsko-saudyjskich jest tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok, kiedy to dwóch inwalidów na wózkach inwalidzkich się spotkało na amerykańskim okręcie na Morzu Czerwonym. Z jednej strony był prezydent Roosevelt, z drugiej strony król Abdelaziz ibn Saud. No i oni ustalili tak właściwie ogólny szkic współpracy, która była tak jakby opierała się ropa za, za pieniądze, ropa za bezpieczeństwo, generalnie ropa za coś. No i w trakcie tych kilku dekad ten układ mniej więcej funkcjonował, natomiast trzeba było go zmodyfikować o wiele różnych czynników, ponieważ realia się zmieniły. Po pierwsze, Amerykanów już ropa, przynajmniej saudyjska ropa, już tak bardzo nie interesuje, a Saudów interesuje dalej to, żeby Amerykanie byli obecni militarnie w Zatoce Perskiej, ale też i sami Saudowie mają już, tak właściwie orientują się w kierunku azjatyckim, ponieważ to jest główna klientela, główny produkt saudyjski, jakim jest ropa naftowa. Więc wiele zmiennych nastąpiło w ostatnich dekadach. Też pojawiło się, w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku nie było takiego państwa jak Katar jeszcze, prawda? Katar tutaj wiele rzeczy namącił z tego względu, że sam się wybił na nie tylko suwerenność względem Rijadu, ale też i tak jakby prześcignął wręcz Arabię Saudyjską w tych względach w Waszyngtonie, więc tutaj trzeba było po prostu wiele spraw tak jakby powyjaśniać i uskutecznić. I to jest wielki przełom, że do tego New Dealu doszło. To jest z jednej strony kontynuacja dzieła Mohammed bin Salman, kontynu-, kontynuuje dzieło swojego dziadka, Abdelaziza, natomiast też uwspółcześnia ten deal, to znaczy, czyli że coś mamy nowego, coś mamy tak jakby konkretniejszego, tak? Arabia Saudyjska przeszła w ciągu tej ostatniej dekady ogromne reformy cywilizacyjne, polityczne pod każdym względem, które zainicjował właśnie, albo był twarzą, twarzą i motorem napędowym Mohammed bin Salman. No i teraz tutaj mówimy o tak zaawansowanych sprawach jak właśnie nowoczesne technologie, energetyka atomowa, zbrojenia na najwyższym poziomie, tak samoloty F trzydzieści pięć. Teraz ten status państwa jak NATO jest tak jakby podwyższeniem tego wszystkiego, to że też Amerykanie tak jakby mają świadomość tego, że dając tak dużo, oczywiście za tak wielkie pieniądze, ale też nie będą angażowani w niepotrzebne awantury. Bo to też jest tak jakby kluczowe, jeśli chodzi o tą część świata, żeby zaangażowanie amerykańskie było coraz mniejsze, a nie większe na Bliskim Wschodzie i tak jakby Amerykanie tu pokazują, że ufają Rijadowi, że ten status będzie ich chronił, ale też nie będzie angażował Amerykanów. A Arabia Saudyjska oczywiście utrzymuje to, co chciałaby, to znaczy też tak jakby gwarancję tego, że amerykańska armia, amerykańska technologia będzie służyła dla korzyści ich królestwa.
Propozycja budżetu Francji może zostać odrzucona już w pierwszym czytaniu w niedzielę. Przygotował ją premier Sébastien Lecornu. Konstytucja Piątej Republiki umożliwia szefowi rządu przeforsowanie budżetu bez zgody Zgromadzenia Narodowego. Lecornu obiecał jednak socjalistom, że tego nie zrobi. Ich poparcie umożliwiło przetrwanie jego rządu podczas głosowania w sprawie wotum nieufności w październiku. Oczekiwania parlamentu doprowadziły jednak do zgłoszenia mnóstwa poprawek. Jedną z nich jest propozycja opodatkowania międzynarodowych korporacji, którą część deputowanych uważa za niekonstytucyjną. To jednak kropla w morzu. Poprawek łącznie jest ponad tysiąc sto. Ich przeanalizowanie do niedzieli będzie trudne, co zwiększa ryzyko, że budżet zostanie odrzucony. Kwestia finansów państwa jest przedmiotem gorącej debaty we Francji i spowodowała upadek dwóch rządów w ciągu roku. To było Espresso z Układem Sił. Więcej materiałów znajdą Państwo na naszym kanale w YouTube oraz na nowej stronie internetowej w w w kropka układ sil kropka p l. Tam także dostępny jest nasz magazyn w formie cyfrowej.